Kolendy przesłuchane, ale czegoś cały czas mi tu jeszcze brakuje. Hmm. A, już wiem! Polibaszki! No siemano, klockowe i w tym wypadku trochę świątecznej świry. No idą święta, gorączka przedświąteczna trwa. Jedni biegają po mieście załatwiając sprawę, a inni siedzą w domu i budują klocuszki, ale po to, by zbudować w domu fajną atmosferę. I moi drodzy, dzisiaj chciałem wam zaprezentować, bo ja lubię, jak wiecie, polibaszki, lubię też LEGO Creator, a niewiele osób mimo wszystko pokazywało recenzję tego zestawu. Nie jest on za duży, nie za specjalny, ale uważam, że warto uwagi. trzysta pięć osiemdziesiąt cztery, czyli właśnie taki świąteczny pociąg, który może świetnie zrobić nam klimat właśnie w domu. Mam w ogóle wrażenie, że jak na tak mały zestaw to instrukcja jest w ogóle dość y, duża, a papier nawet jakby lepszy ciutkę niż taki, wiecie, stricte ulotkowy. No i w porządku, no i fajnie, a z czym się tu spotykamy? No z pociągiem kreatorowym. Ponad siedemdziesiąt elementów tu dostajemy, więc wiecie, jak na gratis, no bo nie zapominajmy, że to jest gratis w Lego Store czy na Lego Shopie po jakiejś tam kwocie, chyba sto trzydzieści złotych wzwyż, więc całkiem w porządku dostajemy ten polibaszek, no i siedemdziesiąt klocków nie idzie gardzić. Jeżeli jest coś, co mnie tutaj denerwuje, to tak, jak go sobie podniesiemy, to ten wagonik tutaj się przewraca, ale to właściwie jest jedyna jego wada. Poza tym, no czy darmowy kloc może być wadą? No raczej nie. Oczywiście jest on mocno umowny, ten pociąg bardziej jako ozdoba niż do zabawy, no bo ani figurki tu nie zmieścimy, ani e, nic. Chociaż oczywiście dałoby się go pewnie w jakiś sposób przebudować, by właśnie takie opcje były, chociaż naj... nie, no nie ciężko by było, ale zobaczymy, może sam to nawet zrobię. Kolorystyka, jaką tu dostajemy, oczywiście jest świąteczna, czyli czerwienie, złotości, zieloności oraz trochę czarności, by ten pociąg był jak najbardziej tu dobrze odwzorowany. Bardzo cieszy mnie tutaj ta liczba duża kółek, wiecie, pewnie większość z was i tak sobie ten model rozbierze, nie będzie on stał na półce, tylko będzie właśnie na części, no i tym bardziej fajnie mieć trochę tutaj mm, takich kółeczek czy y, podwozi. Mamy tu trzy wagony, właściwie jednak lokomotywę i dwa wagony na jednym po prostu jadą, dwa prezenty, tak niezabezpieczone w żaden sposób, czyli łatwo mogą spaść i z tyłu coś zdecydowanie zabudowanego, nie wiem, tam jakieś zwierzątko mogłoby jechać czy coś. Tak, mogłoby, ponieważ możemy sobie tutaj to podnieść i śmiało, no, można byłoby coś tam włożyć. Aż szkoda, że czegoś tam faktycznie w środku nie ma, ale przecież nic nie stoi na przeszkodzie, byśmy sobie tam sami włożyli, a tak jak mówię, skoro to jest faktycznie gratis, no to sami wiecie, sami rozumiecie, że to już nie mogło być tutaj nie wiadomo ile klocków. I tak, moi drodzy, dzisiaj przed świętami, tak na bardzo szybko, bo co tu mówię ukrywać, dużo roboty jeszcze przed tymi świętami jest, czy się obchodzi, czy się nie obchodzi, posprzątać po prostu trzeba, jakoś ten dom również przyozdobić i właśnie myślę, że ten zestaw jest takim świetnym czymś, czym można właśnie ten dom sobie w łatwy sposób, no i co by nie było, poniekąd darmowy, no, ozdobić. Łatwo też uważam rozbudować ten pociąg, bo nie są takie skomplikowane elementy, najgorzej chyba z kołami, ale sam takich trochę mam, więc kto wie, może dzisiaj jeszcze usiądę, dobuduję więcej wagoników, urozmaicę sobie ten pociąg i będę się też przy okazji świetnie i w świątecznym klimacie bawił. Mam nadzieję, że wasze święta będą udane, aby jak najbardziej takie były. No to polecam wam chociażby też nadrobić kilka moich filmików, które już na tym kanale się pojawiały. Tak zarówno archiwalnych, takich dużo starszych, jak i trochę tych nowszych, ale wszystkie związane ze świętami. To nie tylko to święta przecież były. Ojeju, ile tu się działo, moi drodzy, nieważne. Życzę, żeby u was też się dużo działo na świętach i życzę, byście ten czas spędzili spokojnie i wiecie, po prostu bawiąc się, czyli fajnie. Dzięki, że byliście dzisiaj. Mam nadzieję, że wkrótce widzimy się oczywiście w kolejnych odcineczkach. Bye!